Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Silverek Polska, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Mount and Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. Dzisiaj, ludziska, em, zajmiemy się wzięciem trochę typków. Trochę tam kilku tylko wzięliśmy. I wybraniem się na teren Najonów. Troszkę nie grałem już w tę grę, więc nie pamiętam, jakie były moje ostatnie plany. Ale no cóż, taki jest mi ciekawszy, ponieważ właśnie zauważyłem, że jakiś Najon, nie wiem, nie pamiętam, tylko były Najony, chwila, moment, tylko byli Najoni, z kim w ogóle wojnę mamy, raporty, że jakiś Najon spalił mi Melenno. Pokaż lordów z frakcji, nie. Przecież raporty o stosunkach, tak. Z Nordami, z Kengietami. No to akurat jesteśmy na terenie Nordów, jak to nasze morale sprawdźmy. Bo jak pamiętam, ostatnio mieliśmy jakiś kryzys moralowy chyba. Nie moralowy, tylko moralowy. Ale wiecie co, mam jeszcze czterdzieści trzy morale, to mogę sobie więcej tych łowców głów pobrać. A stać mnie, bo czemuż by nie? Mam dziewięć tysięcy sześćset sztuk złota, mam dużo jedzenia, pełno strawy dla mych wojaków. Ale kosztem może tunel, to po prostu klikniemy C T R plus spacja. Polecam tą opcję, jak nie, nie chcę się podróżować, a jesteście pewni, że kogo spotkacie na drodze, dacie mu radę, bo jeżeli spotkacie państwo na drodze jakiegoś mm, króla, który ma pięćset żołnierzy, to już nie będzie odwrotu, jeżeli będzie tak na parę biegli, bo najprawdopodobniej was po prostu złapie. A ja chyba mówię ciut za szybko. Ale mości lordowie, czas zająć się problemem tych obsipusów nordów. Obsipusów jest takie w ogóle słowo? A diabeł wie. Sam szatan może nawet nie wie. Co tam Silverek w tej swojej głowie wymyśli, dobra. Hmm, mam pełen ekwipunek, więc nie będę raczej farmił wioski żadnej. Ale mogę takiego fajnego kunika. Czemu nikt go nie... Czemu nikt tego pięknego kunia nie osiodłuje? Nie osiodłuje, co ja pitole. Ale my go sobie weźmiemy, podoba mi się ten kunik. Chociaż teraz jest fajny, ale... Damy mu komuś z oddziału. Komuś, kto potrzebuje kunika. Komuś, kto jest mocnym wojownikiem. Bunduk. A ty masz jakieś sikierkę. Mierek, nie. Rolfik też nie. Firent, o Firentis. Nie, lepiej Matyldzie damy. Matylda. Ponieważ w poprzednim odcinku zrekrutowaliśmy, bo z dwa odcinki temu nie jestem pewien. A, nie możesz jeździć na koniu, Matyldo. A możesz, na jakimśkolwiek tam. Masz, weź sobie tego osiodłego rumaka. Firentis umie jeździć na koniu? Zobaczmy. Umie. A na elitarnej kawalerzystym? Nie. Na kulawym, elitarnym, militarnym koniu nie umie jeździć. Jeszcze Rolfik. Może w tobie nadzieja, czy ty umiesz? Też nie. Ale na strachliwym rumaku już popędzisz. Aż dziwne. Sprawdźmy sobie jeszcze Bunduka, może on umie jeździć przynajmniej.
Prawo jazdy w tej grze nie ma, no ale... Konio jazdy, <laughs> prawo jazdy. Prawo jazdy, prawo jazdy też powinno być na konie tak właściwie, no. To jest prawo jazdy, a nie samochodo jazdy, czy tam jakoś tak. Co ja pieprzę z tym konio jazdy. Mecin. Nie, nic was nie chcemy, ja chcę jakiegoś lorda zabić za te moje chide biedne, splądrowane, kuźwa. Jak dorwę tego Najona, to mi te chide splądrował, to mu ojojoj, zbiorę dupę. Chcę w ogóle dowiedzieć, kto mi je splądrował? Sprawdźmy. Informacje. Lokacje. Chide. Niestety nie. A my podlegamy pod zamek Keleden, który należy do hrabia Rice'a. Rice'a? Właśnie, to jakby to przeczytać? Rice. Rice? Rice to jest ryze. Z League of Legends. O. Zermol należy teraz do Suno należy. O Jezus. Kiepo jest naprawdę z tymi terenami Swadii naszej kochanej. Ech. Naprawdę jest z nimi kiepo. Ciągle było jak kółkiem myszki przybliżać, nie wiem dlaczego. Dobra. Ale przynajmniej te zamki są nasze, więc jako taką obronę przed tymi, przed Nordami mamy. Ale jednak no wojna z Nordami jest nas niekorzystna, bo wbij nam się, widzicie, w środek terytorium nasze praktycznie. Suno jest ich, Tir mają dobrą okazję, by i Uxkhal zdobyć, i Praven. Patrzcie, Praven jest praktycznie otoczony i przez Rodoków, i przez Nordów. Więc możliwe, że Rodocy nam powiedzą wojnę i jeszcze kurde mamy przewalone, ponieważ Nordy mają też tutaj wjazd. Po prostu do Uxkhala, bo tędy mogą, mogą wszystko tu Uxkhal zakładać. Póki tylko Praven jest takie... To też, też nie jest bezpieczne, bo blisko Suno jest, a Suno już należy do Nordów. Dobra. To jest hrabia Rafach. Chyba nic też nie chciał. Ja jeszcze zagadajmy może z hrabią Rafachem. O, bandyci. A my lubimy bandytów, czyż nie? Jaka nasza szybkość? cztery dwa. A ich cztery dwa. Hmm, patrz, nie zapiemy nigdy. A hrabia na pierwsza cztery sześć. To pewnie on złapie. Dobra, zostawmy jemu ten problem bandytowy. A sami wyruszmy dalej. Jaki jest cel w, w tym odcinku mój? Znaleźć jakiegoś nordyckiego lorda i mu wpierdolić. Hmm, grupa dezerterów. O, szanowni bandyci się pokazali. Czas im... O. Oj, morale, morale. Czyli na przegiąłem zresztą żołnierzy. O. Co? Potem myślałem, że ucieka przed grupą wieśniaków. Myślałem, <laughs> ta, mroczni łowcy uciekają przed grupą wieśniaków. To było po prostu przepiękne.
To byłby taki przepiękny widok. Dobra, by nie odłączać się od tej bitwy, nie, tylko przechodzę. No złap tych dezerterów, nie bądź ciota. O, o, o. No złap, złap, jedziesz, jedziesz. Jedziesz, ziutek. Turbo, turbo doładowanie. O, piraci. Piraci z Karaibów! Co to byli piraci z Karaibów? To było ich logo. Piraci z Karaibów, jakby ktoś nie wiedział. Jej. Czyli Jack Sparrow musi być gdzieś w okolicy. Dobra. Stój, hrabio. Hrabio, dezerterze zasrany. Stój! To jest rozkaz. Rusz ten swój niehonorowy tyłek na walkę ze mną. No szkuzie, będzie tak spieprzał mi przez cały świat. No, że akurat po prostu na teren Nordów nie prowadzi, więc tak... Hmm. Tam jednego wymieniłem, który miał jednego żołnierza mniej, jestem po prostu mistrzem świata. No dobra, wreszcie go zapaliśmy. Pożałujecie, żeście opuścili swoją armię. Nic nie będziemy tu planować, ble, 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 wyczyść. Eee, oszacuj sytuację. Nie, po prostu zaatakuj wroga, nie będziemy się pieprzyć z tym. Nie wiem, czy się różni wyrusz w polo, zaatakuj wroga, ale dobra, niech tam będzie. Tu, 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 tu. Ruszamy. O, ten konik fajny, taki złocony jakby, kuźwa. Nie, taki nie złocony, no ale wiecie, taki fajny kolorek ma. Pod słońce taki złoty się wydaje ten jego przód. Dobra. Ale my tu nie na gadu gadu, tylko na Skype'aj. Czyli dokładnie na wycięcie wszystkich bantów pieni. I skopanie im niehonorowych tyłków. Jakobyż ja bym był bardzo honorowy. A niżeli ginąć mi tu. Tu, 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 tu. Powiem wam, że te muzyczki też są w tych grach takie właśnie typowo właśnie, kurczę, bitewne. Niby są takie same, ale kurczę, jakoś tak nie nudzą jak takie normalne piosenki, powiedzmy. Wiesz, my słuchamy czasem w jakichś niektórych grach, powiedzmy, nie wiem, grach tutaj Final Fantasy, gdzie walki są praktycznie co chwilę, jak w Mount and Blade, słuchamy takich muzyk po czterysta razy, jak nie więcej. A kurde, jakoś się nie nudzą, a posłuchamy jakiejś muzyki innej pięć, sześć, się już nudzi. Bo tu jest muzyka tylko tłem dla akcji, a tam oraz muzyka jest takim mainem. Muzyka jako tło praktycznie nigdy się nie nudzi, zauważyłem.
Muzyka jako tło się nudzi, znaczy, że naprawdę jest kiepska, bo w ogóle nie pasuje do jakiegoś momentu. Bum, dobra. Przy czym oni w ogóle uciekali, nie mam pojęcia. Z kolejnych sześciu dwóch gdzieś tu było. A dobra. Darujmy im ich życia. Mam dużo tych bandytów, czy bandytów, tych więźniów. Mogę darować im ich męzne życia. W zajęciu komornicy, no tak, bo wojna z Nordami. Szkoda. Więcej tysiąc kasy przez to tracimy chyba. Albo podobnie nawet. Chide nie ma czynszu. No kiepsko, naprawdę. Żeśmy te kasy żeśmy tracili za nic praktycznie, kuźwa. Jakby Chide miało czynsz i to nie byłoby w zajęciu komorniczym, zarobilibyśmy jakieś... No... No rząd byłby jakieś osiemset kasy, tak mamy dwa tysiące osiemset zapłacenia, dwa tysiące kasy poszło za nic. Dlatego my się kuźwa zemścimy. Co jest? Solone ryby, gnijący len i muł rzeczny. Jak tak pachnie twoje dzieciństwo, to musiało być nieciekawe, no dobra. Hodować świnie, to tylko przeczytałem jedno słowo. Zdanie. Hodować świnie. Któż będzie hodować świnie, jak Deshiwi jest w naszej armii, czy tam Deshiwashi, czy tam Deshawashi, nie pamiętam. Któż będzie biedne świnie hodować? No, no podłaź pod to. Ile kasy jeszcze mamy? trzy i pół tysiąca! Mieliśmy dziewięć niedawno. Ech, Drakarach, właśnie mogę w Drakarze sprawdzić, czy będzie, jako że jestem w wojnie, to nic nie mogę zrobić. Ech, nie mogę nic zrobić. Dobra. To się wypieszmy tędy. Przez środek terytoriów Nordów. Tu, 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 tu. Chyba zaraz to po prostu wytnę, bo nie chce mi się tu, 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 tuować przez całą drogę. Chociaż jak to zapierdalam, to... O, o, czekajcie, co to jest? Co to jest? Kim ty jesteś? E? Co to jest? Mroczni łowcy! Czemu są na fioletowo? Wolę nie wiedzieć. Powinni być na czarno. To jest dziwne. Ale i tak nie mam z nimi najmniejszych szans, więc tam wolę się z daleka. Chociaż...